Cześć. Dziś jest czternasty dzień dwunastego miesiąca, udostępniam kontrakt futures na monety A N T. Najpierw przejdź do aplikacji Binance. W polu wyszukiwania aplikacji Binance możesz wpisać A N T U S D T lub B U S D. Następnie pojawi się cennik i mapa monety. Wchodzisz na grupę aplikacji Telegram o nazwie Tomland Club Startup i Klub Bitcoinów. W tej grupie zamieściłem instrukcję obstawiania kontraktu futures na tę monetę. Kropka. Teraz my wybierzemy izolowany, a ty wybierzesz dostosuj dźwignię jako X siedem. Dzisiaj złożymy zamówienie jako sprzedaj, co oznacza, że wybierzesz sprzedaj. Teraz składamy zlecenie limit jeden, to zlecenie jest wycenione na dwa tysiące dwieście dwadzieścia cztery U S D T. Stawiamy, że ten limit jeden zlecenie to cztery procent Twojego konta futures. I wybierasz zysk dla limitu jednego zamówienia w wysokości dwudziestu procent. Teraz naciskasz przycisk, aby złożyć zlecenie sprzedaży z limitem jednego. Teraz skończyliśmy z limitem jednego. Kontynuuj, teraz składamy zlecenie limit dwa, to zlecenie jest wycenione na dwa tysiące trzysta czterdzieści trzy U S D T. Założymy się, że to zlecenie z limitem dwóch wynosi cztery procent Twojego konta futures. I wybierz zysk dla zamówienia z limitem dwóch na poziomie czterdziestu procent i zysk dla zamówienia z limitem dwóch na poziomie czterdziestu procent. Teraz naciskasz przycisk, aby złożyć zlecenie sprzedaży z limitem dwóch. Teraz skończyliśmy z limitem dwóch. Kontynuuj, teraz składamy zlecenie limit trzy, cena tego zlecenia wynosi dwa i czterysta dwadzieścia sześć tysięcznych U S D T. Założymy się, że to zlecenie z limitem trzech wynosi osiem procent kapitału na Twoim koncie futures. I wybierz zysk dla zamówienia z limitem trzech wynosi dwadzieścia procent, a zysk dla zamówienia z limitem trzech wynosi dwadzieścia procent. Teraz naciskasz przycisk, aby złożyć zlecenie sprzedaży z limitem trzech. Teraz skończyliśmy z limitem trzech. Teraz skończyliśmy z trzy poleceniami. Prawie wszystkie zakłady futures na monety, które daję Ci na grupę Tomland, Klub Startup i Klub Bitcoinów, są wygrane. Uwaga, wszelkie kontrakty futures, które są starsze niż trzy dni, ale Twój kontrakt futures nie był objęty zleceniem z limitem jednego, możesz anulować ten kontrakt futures. I przejdź do nowego kontraktu futures. Możesz dołączyć do grupy V I P, aby uzyskać więcej wsparcia. Jeśli masz jakiekolwiek problemy, możesz wysłać wiadomość do Tomland. Witam wszystkich.